Co pan sądzi o polityki, po, po polityce rządu, pyta pan Kamil.
Co sądzę? No, no niestety bardzo źle sądzę o polityce rządu. No wiecie Państwo, co do tej pory ten rząd z punktu widzenia obywateli zrobił. No, y, pojawiły się ustawy związane też z tym rządem. No, trudno czasem rozdzielać posłów od rządu, bo to jest jedno wielkie oszustwo. Daje się po to projekt ustawy poselskiej, żeby obejść e, terminy wszelkiego rodzaju, a są to tak naprawdę rządowe ustawy. E, no więc e, jak sobie Państwo wyobrażają, że dzisiaj jest ta ustawa antyterrorystyczna tak zwana, która zezwala na to, żeby każdego aresztować, e, na przykład na dwa tygodnie, a potem znowu na dwa tygodnie, nie na dwadzieścia cztery godziny, bez podania przyczyny aresztu i zatrzymania. E, Bez sądu oczywiście, bez żadnego wyroku. Teraz rząd to może zrobić i znaczy to w sumie już jest od trzech czterech lat. Czegoś takiego nie było nawet za komuny. No jednak tam podawali jakieś tam, choćby udawane, ale w prawie było, że <coughs> powód, powód aresztu powinien być. No i też nie można było trzymać kogoś tam tygodniami w areszcie albo latami, bo tu można trzymać kogoś latami bez podania mu przyczyny. Wyobraźcie sobie Państwo, jesteście zatrzymani, siedzicie już dwa miesiące i nikt wam nie powiedział, a nawet powiedział, że nie powie, dlaczego siedzicie i tyle. Nawet nie wiecie, jak się możecie wytłumaczyć. Czy wiecie, takie coś jak zakaz kupowania gruntów przez ludzi. Ja nie mogę kupić ziemi. E, prawda? Zabroniono mi tego e, rolnej. E, choćbym nie wiem, jak chciał być rolnikiem, to mi nie wolno. No, no też no, coś, coś, no bolszewickie e, ustawy, prawda? Natomiast ta penalizacja prawa karnego, nieprawdopodobne zwiększenie jakichś wielkich kar za byle drobne, bzdurne wykroczenia, zatchanie sądów w tym oczywiście, ale też spowodowanie, że ludzie no, idą siedzieć albo tam mają odbierane różnego rodzaju od prawa jazdy po inne, po, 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 po różnego rodzaju innego uprawnienia za kompletnie bezdurne rzeczy i drobne. No to też jest taka chęć trzymania za twarz wszystkich, zastraszenia wszystkich. No to, co teraz się dzieje podczas tego koronawirusa, wiecie Państwo, no, no nie został wprowadzony stan klęski żywiołowej, przecież nie dlatego, że, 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 że to nie jest tego typu stan. Nie, ale i pomijając nawet sprawę wyboru, wyborów prezydenckich. No ale dzięki temu, że jest ten stan pandemii nieokreślony do końca w prawie, to rząd ma nieporównywalnie większą władzę w tej chwili, jeżeli w czasie stanu klęski żywiołowej, bo ten stan opisuje, co rząd może, co nie i co, za co się ludziom odszkodowania należą. A w tej chwili nikomu się za nic nie należy odszkodowania.
A rząd ma, rząd ma niesamowitą władzę. Cóż mogę powiedzieć na temat działania rządu, który na zasadzie zróbmy restrykcje, a potem jakieś zwolnimy, to ludzie będą nam wdzięczni. No, typu wejście do lasów, jakieś tam parki, te jazda na rowerze. No tak głupie restrykcje, że nie wierzę w to, żeby, żeby rząd nie zdawał sobie z tego sprawy. No przecież taki głupi nie jest. Zrobił chyba to celowo, żeby potem zyskać poklask, że to zlikwidował. Więc widzę tego typu popisywackie działania rządu albo działania rządu, które prowadzą do ubezwłasnowolnienia obywateli i to mnie się nie podoba. No cóż ja mam poradzić. No. Jak doda- dodamy do tego gospodarcze działania typu socjalne i, i właśnie tak jak tu wcześniej wspomnieliśmy, kupowanie ludzi za ich własne pieniądze, no to no cóż mam powiedzieć, no skandal. No.